Zabrać w podróż tylko diaksy i żelazo, trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec teraz albo nigdy, to ze przygody. Długo zwlekałem, ale w końcu powiem teraz albo nigdy. Nie da się wiecznie, jak kamper siedzieć w swojej budce z kobla. Spawner przed sobą masz, stań z nim tak twarzą w twarz, bo siłę masz. Teraz albo nigdy ruszam w jaskinię, ze strachem w gaciach w końcu na tym trybie życie. Tylko jedno, jestem hardcorem, kto ze mną zadrze, skończy w grobie, bo już teraz albo nigdy chcę wiele przeżyć. Dobrze, że noce spędzam zawsze w swoim łóżku i lepiance, już bez przesady. Ja też chcę pożyć, chociaż teraz wiem, żeby poczuć to coś, trzeba podejmować ryzyko wciąż. Na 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 na. Bo ja chcę poczuć wreszcie życia smak. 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 Nie lękam się, bo już nadszedł czas. Teraz albo nigdy, czas na przygodę, bo to, co w życiu ważne jest, to tylko właśnie te przygody. Odkrywać biomy, może też znajdę w końcu ten grzybowy. Teraz albo nigdy, już się nie boję, bo z takim mieczem, taką zbroją mogę zrobić chyba wszystko, tak jak nikt inny. I zabić smoka to wyzwanie dla mnie teraz albo nigdy. Wyruszam w drogę, zostawiam domek, biorę w podróż tylko diaksy i żelazo, trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec! Trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec teraz albo nigdy, to ze przygody. Długo zwlekałem, ale w końcu powiem teraz albo nigdy. Nie da się wiecznie, jak kamper siedzieć w swojej budce z kobla spa.
Brać się do roboty, kobla bić, już czas. Czas zbudować pomnik Angulara wraz. Takich nubów nikt nie zlęknie się, zadrżycie więc na dźwięk tych słów. Prosów z was wkrótce sam zrobię znów. Z wierzchu ma być wełna, pod nią śnieg i tłok. Zbudujemy pomnik, dumny Angular, bo takich widzów nikt nie wstydzi się, bo Angular dobrze wie, że to on siłę w nas swoją tchnie. Co chwila niszczę to, co sam zbudowałem w pocie czoła. Nieraz z serwera wiałem, byłem głąb. Ten pomnik dał nam nieźle w kość. Może pobuduję jeszcze? Nie subuję Angulara, to jest błąd. Musicie być jak samotny creeper, jak szkielet, co przez noc szarą knie, a jednocześnie tak tajemniczy, jak Herobrine, co ciągle śledzi cię. Prawie już skończymy, naprzód gna ten czas. Jeszcze tylko głowa i pochwalą nas. Teraz każdy, kto zobaczy to, powie na mnie jeden raz. Pomnik ten będzie w świat sławić nas. Musicie być jak samotny creeper, jak szkielet, co przez noc szarą knie, a jednocześnie tak tajemniczy, jak Herobrine, co ciągle śledzi cię. Nieraz z serwera wiałem, byłem głąb. Ten pomnik dał nam nieźle w kość. Może pobuduję jeszcze? Nie subuję Angulara, to jest błąd. Musicie być jak samotny creeper. Teraz albo nigdy, czas ruszyć w drogę, zostawić domek, zabrać w podróż tylko diaksy i żelazo, trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec teraz albo nigdy, to ze przygody. Długo zwlekałem, ale w końcu powiem teraz albo nigdy. Nie da się wiecznie, jak kamper siedzieć w swojej budce z kobla. Spawner przed sobą masz, z nim tak twarzą w twarz, bo siłę masz. Teraz albo nigdy ruszam w jaskinię, ze strachem w gaciach w końcu na tym trybie życie. Tylko jedno, jestem hardcorem, kto ze mną zadrze, skończy w grobie, bo już teraz albo nigdy chcę wiele przeżyć. Dobrze, że noce spędzam zawsze w swoim łóżku i lepiance, już bez przesady, ja też chcę pożyć, chociaż teraz wiem, żeby poczuć to coś, trzeba podejmować ryzyko wciąż. Na, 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 na. Bo ja chcę poczuć wreszcie życia smak. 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 Nie lękam się, bo już nadszedł czas. Teraz albo nigdy, czas na przygodę, bo to, co w życiu ważne jest, to tylko właśnie te przygody. Odkrywać biomy, może też znajdę w końcu ten grzybowy. Teraz albo nigdy, już się nie boję, bo z takim mieczem, taką zbroją mogę zrobić chyba wszystko, tak jak nikt inny. I zabić smoka to wyzwanie dla mnie. Teraz albo nigdy, wyruszam w drogę, zostawiam domek, biorę w podróż tylko diaksy i żelazo, trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec! Trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec teraz albo nigdy, to ze przygody. Długo zwlekałem, ale w końcu powiem teraz albo nigdy. Nie da się wiecznie, jak kamper siedzieć w swojej budce z kobla spać.